Dzień dobry, Robert Binkiewicz, Agrosimex. Zapraszam na nowy komunikat sadowniczy. Witam Państwa dziś w sadzie jabłoniowym w kwaterze Gali Szniko w Jajkowicach. Dziś dużo informacji dotyczących jabłoni, bo jesteśmy w takim czasie, w takiej fazie, gdzie faktycznie dużo się dzieje i dużo tych niezbędnych wiadomości warto przekazać. Po pierwsze to bieżąca sytuacja, jeśli chodzi o przebieg pogody, więc wciąż jest bardzo dynamiczna, ponieważ są gwałtowne wahania pogodowe, mamy kilka dni bardzo ciepłych, a w tej chwili zimno. Z kolei po weekendzie ma nastąpić znowu ocieplenie. To powoduje stres i u roślin, ale również i u sadowników, ponieważ nie jesteśmy pewni tej sytuacji obecnej, co nastąpi. Czy jeszcze wystąpią przymrozki, czy będzie problem z zawiązaniem, z opadem zawiązków, czy wręcz przeciwnie, czy będzie wszystko ok i będzie trzeba przerzedzać. O minionej nocy przymrozki nawiedziły Sandomierz i ten region i tam faktycznie te spadki temperatur były nawet do -5, do -6 lokalnie, więc trzeba się liczyć i spodziewać, że pewne uszkodzenia mogą tam wystąpić. Natomiast w pozostałej części kraju no, na kolejne noce jeszcze zapowiadane są dość niskie temperatury, spadki przy zerze może będą to minimalne temperatury. Więc jest ten stres. Stres jest, tak jak wspomniałem, u roślin i w związku z tym są różne sytuacje w zależności od regionów, ale również i od odmian. I również zalecenia powinny być zróżnicowane i dostosowane do poszczególnych grup odmian. Dlaczego? Dlatego, że tak jak tutaj jesteśmy w tej chwili w Gali, ale mamy dużo nasadzeń Goldena. Tutaj w przypadku tych odmian raczej nie powinniśmy się obawiać o zawiązanie, o plonowanie, ale o jakość owoców. Ponieważ ta pogoda, ten przebieg pogody, ta dynamiczna pogoda może powodować ordzawienia, zniekształcenia zawiązków. W związku z tym ta jakość owoców może być niższa właśnie po takich sytuacjach. Dlatego na te odmiany ważne będą, w tych odmianach ważne będą w najbliższych dniach zabiegi giberelinowe, ale nie w celu ratowania plonu czy zawiązania, ale właśnie poprawy jakości. Mamy już Wykształcone zawiązki, które błyskawicznie rosną. W tym czasie następują te intensywne podziały komórkowe, ale również i skórka robi się mniej elastyczna i bardziej wrażliwa i podatna na właśnie spękania, mikrouszkodzenia, których w tej chwili gołym okiem my nie widzimy, ale mogą się pojawić za kilka tygodni. Dlatego w tej chwili w grupie tych odmian, czyli Gala, Golden, ale również i Pinova, ważne są zabiegi giberelinowe, program giberelinowy do zabezpieczenia tych zawiązków przed ordzawieniami. Oczywiście w miarę możliwości powinniśmy te zabiegi wykonywać przy dobrych warunkach pogodowych i wyższej temperaturze, ale nie zawsze tak jest. Nawet jeśli będzie to 13, 14, 15 stopni, te zabiegi będą skuteczne, ale jeśli będzie można wykonać taki zabieg przy wyższej temperaturze, to oczywiście będzie szybsze pobieranie, wchłanianie tych związków i jeszcze lepszy efekt. GIP Plus, Nowa GIP, Perlan to są te produkty, które polecamy w tym celu. I w przypadku tych odmian będą to 2 albo 3 zabiegi w odstępach 7-10-dniowych, w zależności od przebiegu pogody. Takie zabiegi wykonujemy przed spodziewanymi gwałtownymi wahaniami pogodowymi. Oczywiście preparaty giberelinowe możemy mieszać z większością pestycydów, a szczególnie fungicydów. To w tej grupie odmian. Natomiast druga grupa odmian i odmienne zalecenia w tym okresie to są wszystkie triploidy, ale również i Ligol, cała grupa Jonagoldów, Mutsu, Boskop. W przypadku tych odmian sytuacja jest całkowicie odmienna. To znaczy te odmiany są mniej wrażliwe na ordzawienia, ale z kolei bardziej mogą odczuć tą niekorzystną pogodę, jeśli chodzi o zawiązanie, jeśli chodzi o opad zawiązków, bo niestety, ale no, opady, zimno i pochmurna pogoda sprzyja mocniejszemu, bardziej intensywnemu, naturalnemu opadaniu zawiązków. Dlatego w przypadku tych odmian polecamy teraz zabiegi Corto albo Regalis, które po pierwsze wyhamują wzrost wegetatywny, a po drugie podtrzymają, poprawią właśnie utrzymanie tych zawiązków, które no, w tej chwili są tak wrażliwe i podatne na to osypywanie się. Poza tym, proszę Państwa, no, troszeczkę pytań się pojawia o przerzedzanie. Niektórzy wykonali Podczas tych ciepłych, pogodnych dni wykonali zabiegi ATS-em w Gali lub w Goldenie. I teraz co dalej? Więc no, ponieważ mamy sytuację niepewną, myślę, że rozsądne będzie to, żeby odczekać, wyczekać po prostu, jak się sytuacja wyklaruje i po prostu będziemy już polecali zabiegi przerzedzające tam, gdzie będzie to uzasadnione i gdzie będzie to niezbędne, ale już na większe zawiązki, gdzie będziemy polecali typowe preparaty właśnie do tego celu, takie jak Globaryl. Myślę, że w wielu, wielu kwaterach Gali i Goldena jednak będzie ten zabieg potrzebny, ale to ocenimy za kilka, kilkanaście dni i będziemy wtedy już polecali konkretne rozwiązania, jeśli chodzi o przerzedzanie. Dwa słowa tylko jeszcze o gruszach, jeśli chodzi o tą sytuację, bo myślę, że temat był wyczerpany dość intensywnie, mocno w poprzednim komunikacie, który dotyczył grusz, ale również podczas tej pogody zawiązki grusz też są wrażliwe też na ordzawienia, na pękanie. Też ta skórka się rozciąga, jest mniej elastyczna i podatna na pękanie i rdzawienia. Dlatego w gruszach też proponujemy albo zabieg giberelinowy, albo zabieg produktem o nazwie Platina, który zawiera naturalne aminokwasy, szczególnie tryptofan, który wzmacnia też te ściany komórkowe, powoduje, że są bardziej elastyczne i mniej podatne na pękanie, na ordzawienie. Także w gruszach również takie zabiegi jak najbardziej polecamy w tym okresie. Miejmy nadzieję, że jeszcze te kilka dni trochę stresowe dla nas miną i będzie wszystko w porządku. Będziemy po prostu mogli się skupić na jakości owoców, bo od tej pory po prostu będziemy pracowali na jakość owoców. Do tej pory walczyliśmy o plon, o to, żeby te owoce były, żeby je utrzymać, ale jeśli już te chłody, przymrozki miną, to po prostu wkraczamy w taki okres, taką fazę, gdzie pracujemy na jakość. Stąd właśnie mówię dużo teraz o tych ordzawieniach, ponieważ mamy już te młode zawiązki, ale kolejna faza i kolejne etapy to będzie dokarmienie wapniem. Dlatego już przy okazji tej jakości, jeśli jestem przy tym temacie, to powiem i przypomnę o dokarmianiu wapniem, wysycaniu wapniem właśnie tych młodych zawiązków. To jest bardzo ważne, żeby rozpocząć ten program bardzo wcześnie. W wielu sadach już pierwsze zabiegi zostały wykonane, szczególnie w tych odmianach wymagających co do tego pierwiastka wapnia i które mają problemy później z gorzką plamistością podskórną, czyli cała grupa Jonagoldów, Ligol, Mutsu, Champion szczególnie.
Proszę pamiętać o tym okresie, o tej fazie, bo jest to bardzo istotne, żeby dostarczyć ten wapń właśnie w tej początkowej fazie wzrostu zawiązków i dolistnie, i pozakorzeniowo, ale i doglebowo. Doglebowo polecamy tiosiarczan wapnia, czyli nawóz CATS w formie fertygacji albo w formie podlania rzędów. Natomiast dolistnie, szczególnie w tym okresie polecamy trzy produkty, trzy nawozy bardzo efektywne, to jest Metalosate, drugi to jest Folanx, mrówczan wapnia i trzeci Calciminal. Te nawozy oczywiście możemy mieszać z fungicydami bez problemu. Wracając do ochrony sadów jabłoniowych, proszę Państwa, na czym powinniśmy się skupić i zwrócić uwagę w najbliższych dniach? No generalnie te nasze jabłonie już przekwitają, kończą kwitnienie, oczywiście jeszcze gdzieś pojedyncze kwiaty są, także pamiętajmy też o tym i o owadach zapylających też nie wykonujmy pochopnie jakichś niebezpiecznych zabiegów, ale wkrótce będziemy musieli się znowu skupić też na ochronie przed szkodnikami, więc na pewno będą to mszyce, ponieważ mamy w większości sadów już dwutygodniowy albo ponad dwutygodniowy odstęp od poprzedniego zabiegu. Także proszę lustrować sad, jest to też bardzo ważny moment, żeby tego nie zaniechać i wykonać dobry zabieg precyzyjny przeciwko mszycom. Rotując preparaty, ale wciąż polecamy Tepeki albo Mospilan, Kobę, albo płynną formulację acetamiprydu, czyli karnadinę, więc proszę zmienić tą substancję w zależności od tego, jaki preparat był wykonany przed kwitnieniem. Poza tym, proszę Państwa, to są zwójki i tutaj też bardzo ważna jest lustracja, bo jeśli presja zwójek tych gatunków właśnie wiosennych jest niska, to nie ma takiej potrzeby wykonywania w tej chwili już zabiegu. Jeśli ktoś wykonał zabieg przed kwitnieniem, bo te zwójki były, no to również jest czysto. Natomiast no, zdarza się, że są takie sady, gdzie po prostu w tej chwili te gąsienice już żerują na zawiązkach, więc będą się wgryzały, będą powodowały uszkodzenia. Ponieważ mamy końcówkę kwitnienia, więc też trzeba jeszcze uważać na owady zapylające i wybrać środek bezpieczny. A z drugiej strony na owocówkę troszeczkę jeszcze jest za wcześnie, zaraz powiem więcej o owocówce. Dlatego w takiej sytuacji, jeśli jest zagrożenie ze strony zwójek, polecamy wyjątkowo zabieg preparatem Delfin, preparatem biologicznym, bezpiecznym, ale jednocześnie skutecznym, który w tej chwili zwalczy te gąsienice, które żerują i uszkadzają nam zawiązki. Jeśli chodzi o owocówkę, proszę Państwa, po pierwsze przypominam i zachęcam do tego, żeby wywiesić pułapki feromonowe, a jeśli wiszą, to uzupełnić je Wkładem z feromonem i z podłogą lepową, ponieważ rozpoczęły się już w niektórych lokalizacjach loty motyli owocówki jabłkóweczki, szczególnie na północnym zachodzie kraju. Tam już obserwujemy pierwsze motyle w pułapkach, ale z naszych obserwacji wynika, że co roku ta presja owocówki się zwiększa, ale również i wyloty motyli są coraz wcześniejsze. Dlatego obserwujmy, wywieszajmy i monitorujmy tą sytuację, ale na pewno <clears throat> w centralnej części kraju, na południu jeszcze jest sytuacja bezpieczna, jeszcze to na pewno potrwa kilka, może kilkanaście dni, aż to zagrożenie nadejdzie, ale niezbędny jest monitoring, precyzyjny monitoring. Jeśli chodzi o szkodniki w gruszach, proszę Państwa, to również odsyłam do komunikatu poprzedniego. Zachęcam, tam obszernie wyjaśniłem zwalczanie miodówki. Jest to bardzo ważny moment w tej chwili w gruszach do ochrony przed miodówką. Na koniec, proszę Państwa, dwa słowa o bakteriach, bo wciąż to zagrożenie jest i te bakterie w sadach towarzyszą nam, są zagrożeniem, szczególnie dla młodych sadów i dla sadów gruszowych, ale również i dla młodych sadów jabłoniowych, szczególnie tych sadzonych tej wiosny, które albo już kwitną, albo będą kwitły za tydzień, za 2 tygodnie. Z uwagi na to, że na modelach chorobowych zarazy ogniowej Erwinii wyraźna jest tendencja wzrostowa i to zagrożenie z dnia na dzień wzrasta, szczególnie jeśli nadejdzie ocieplenie i cieplejsze dni, ale i noce, to zagrożenie ze strony tej bakterii będzie coraz większe i bardzo duże, także pamiętajmy o tym, żeby zabezpieczyć bardzo dobrze, bardzo skutecznie te młode sady tegoroczne, które będą kwitły niebawem, dwukierunkowo. Po pierwsze, najlepiej usunąć jak najwięcej kwiatów z tych drzewek, więc parzymy je ATS-em. Natomiast pomimo tego niezbędna jest ochrona zapobiegawcza. Do tego celu szczególnie polecamy preparat biologiczny Blossom Protect. Jest bardzo skuteczny w zabezpieczaniu tych kwiatów otwartych. Poza tym również Wiflo, Miedź Bor, Plantivax to są preparaty, które wykazują bardzo dobre działanie zapobiegawcze właśnie w ochronie przed bakteriami, w tym przypadku głównie przed zarazą ogniową, w tym takim ważnym okresie. Myślę, że to wszystkie te najważniejsze informacje w tym komunikacie. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnych filmów.